Rozmawiam z Piotrem Klimczakiem, znamienitym wrocławskim poetą, którego ostatni tomik Ścieżka dźwiękowa trzymam w ręku. Piotr Klimczak, rocznik 61, urodził się we Wrocławiu, ukończył studia polonistyczne na tutejszym uniwersytecie, zajmował się zawodowo językoznawstwem polonistycznym, językiem religijnym oraz etyką słowa. Obecnie pracuje jako nauczyciel. Interesuje się też fotografią, na której najczęściej przedstawia barwny świat przyrody. Opublikował kilka interesujących tomików poetyckich, debiutował jako poeta w 1981 roku w piśmie Refleks, wydawanym wtedy przez Niezależne Zrzeszenie Studentów. Wiersze drukował również w Nowym Życiu, Więzi, Pomostach. Debiutował jako poeta własnym tomikiem w 1995 roku. Tomik nosił tytuł Wnętrze spojrzenia. Otrzymał wtedy pierwszą nagrodę w konkursie, który zorganizował Wrocławski Oddział Stowarzyszenia Pisarzy Polskich. Później książki ukazywały się regularnie. <clears throat> Co kilka lat był tomik. Światło, które jest w tobie, rocznik 2000, <clears throat> Drogi krzyżowe, Przez ciemną dolinę w 2004, Ścieżka w 2008. Publikował też w wielu pismach, poradniku językowym, pracach filologicznych. Należy do Stowarzyszenia Pisarzy Polskich. No i Ścieżka dźwiękowa, rok 2013. Zaiste regularność godna pochwały i taka jakaś twórcza konsekwencja. Zwłaszcza że te wiersze są starannie wycyzelowane, bardzo dopracowane i to widać, że autor pracuje nad tekstem i nie jest jakimś takim improwizatorem, który natychmiast napisany tekst biegnie i zanosi do wydawnictwa. W debiutanckim tomiku Wnętrze spojrzenia napisałeś w jednym z wierszy: Nie mam nic do powiedzenia, nawet pretensji z powodu próżni. Potem wydałeś kolejne tomiki poetyckie. W takim razie, co ma do powiedzenia poeta Piotr Klimczak,
Który nie ma nic do powiedzenia.
który nie ma nic do powiedzenia? Skoro nic nie ma do powiedzenia, to skąd tyle tych tomików? I chyba jednak masz coś do powiedzenia, skoro wieczorem zdarza ci się, że siadasz nad pustą kartką papieru.
To jest takie prowokacyjne nawiązanie do Oscara Wilde'a, który napisał, że gdyby poeta miał coś do powiedzenia, powiedziałby to i byłby nudny. Więc jest to takie przekorne ukierunkowanie czytelnika, aby nie spodziewał się jakichś rewelacji w mojej poezji dotyczących czy to filozofii, czy jakiejś mądrości życiowej. Z drugiej strony jest to sformułowanie dwuznaczne, dlatego że dalszy ciąg tego wiersza każe to powiedzenie rozumieć jako rzeczownik rodzaju nijakiego, to powiedzenie, a więc sformułowanie, wyrażenie, w tym sensie to też zostało napisane. Jest tam taka wieloznaczność, taka niedookreślona do końca, więc w ten sposób z drugiej strony też odcinam się od poezji lingwistycznej. A więc z jednej strony od poezji programowej, jakiejś socjologizującej czy programowo-filozoficznej, z drugiej strony od poezji lingwistycznej.
I to jest prawda, bo potwierdzę, że twoje pisanie poezji jest całkowicie jakby osobne, twoje własne. Trudno cię zakwalifikować do jakiejś szkoły, bo współczesna poezja protestuje, krzyczy, szydzi lub ironizuje, jest często agresywna wobec rzeczywistości, a twoje pisanie jest przepojone takim wyważonym horacjanizmem. Horacjanizm to jest najbliższe, co mi się kojarzy z tym, co robisz. Nie masz jako poeta złudzeń względem świata, który niedoskonały był, jest i pewnie będzie. Podmiotów lirycznych twoich wierszy ta niedoskonałość nie przeraża. Dla nich istotne są inne wymiary. Czy może jest tak, że ty taką neohoracjańską, byśmy powiedzieli dzisiaj, postawę zalecasz właśnie ludziom współczesnym? Że to jest twoje jakby poetyckie przesłanie.
Tak może przypadkiem, dlatego że jestem zwolennikiem wolności słowa i niechże każdy się wypowiada jak pragnie. Nie tyle zalecam, ile po prostu jest to coś, do czego doszedłem. Obecnie jestem przekonany, że wyrażenia bardzo ekspresywne więcej mówią o stanie wewnętrznym wypowiadającego się niż o rzeczywistości. Dlatego raczej unikam skrajnych ekspresywizmów, hiperboli, bo wydaje mi się, że wówczas za bardzo wyznawcze by było to, co mówię, to by było takie niedojrzałe pisanie. Bardziej interesuje mnie skupienie na tworzywie i na przedmiocie niż na samym Piotrze Klimczaku <laughs> w tym, co piszę. I dlatego właśnie Unikam takich ekspresywizmów i tego krzyku, który jest no rzeczywiście dość znamienny w poezji współczesnej, ale chyba tej młodszej, prawda? Tych tworzących dość licznie, ale młodszych od nas, prawda? <laughs> Mi się wydaje.
To oczywiste, że wiek sprzyja refleksji, jeśli można to tak strywializować. Świat zdaje się żyć tak, jakby Nietzsche miał rację i Bóg umarł. A ty z kolei publikujesz cykl wierszy religijnych, nie katechetycznych, tylko właśnie religijnych, w tomie Światło, które jest w tobie. Bardzo przejmujących, refleksyjnych wariacji na temat dzieł sztuki, klasycznego malarstwa. No i takie pytanie powstaje. Po co człowiekowi dzisiaj Bóg, skoro ma konsumpcję? Ona, wydaje się, zaspokaja wszystkie jego potrzeby, które ma. Świat pędzi za promocjami, a ty powiadasz, że często trzeba przystawać na przykład przed jakimś obrazem i zastanowić się nad sobą, nad swoim życiem. Czy człowiek rzeczywiście już odszedł od Boga?
Nie wiem, czy człowiek w ogóle, ale rzeczywiście w naszej cywilizacji zauważam stopniowo postępujący taki uwiąd duchowy, jakby jakiś regres właśnie w dziedzinie ducha. Może nie chodzi o religijność ściśle rzecz biorąc, ale cywilizacja nasza wydaje mi się taka coraz mniej duchowa. I dlatego może jakby na przekór tej tendencji, która mi nie odpowiada, w poezji coraz bardziej poszukuję tego, co bardziej stanowi o człowieczeństwie naszym, co jest takie decydujące o tym, że jesteśmy ludźmi. Jestem przekonany, że tym właśnie jest nasza dusza, nasz wymiar duchowy. Przy czym no, jest tutaj pewne zmartwienie, bo to niekoniecznie musi być radosne i nie można śpiącego obudzić grzecznie, więc też moje wiersze często są odbierane jako zbyt pesymistyczne, takie głosy słyszę. Nawet niektórzy mi mówią, że załamujące, <laughs> ale Też nie tyle mi chodzi o to, żeby poprzez te wiersze budzić ten wymiar duchowy, bo też nie sądzę, żeby taka była rola poezji. To raczej kaznodzieje, czy może filozofowie, nauczyciele, kto inny przede wszystkim powinien budzić ducha. Poeta raczej wyraża to, co jest dla niego ważne. Dla mnie właśnie ważna jest sfera duchowa człowieka i staram się ją wyrazić jak najprawdziwiej, jak najpiękniej. Rzeczywiście tego mi brakuje i w świecie otaczającym, i we mnie, także na przekór sobie staram się w poezji tę dziedzinę rozwijać. Jest to dla mnie ważne. Też zależy mi na tym, żeby na tej głębokiej płaszczyźnie z ludźmi się spotkać, tym właśnie się z ludźmi podzielić. Uważam, że to jest właśnie decydujące o tym, czym jesteśmy. Nie możemy się zagubić w konsumpcji, bo wtedy przestajemy być ludźmi. I wtedy też prędzej czy później człowiek staje przed jakimś nieszczęściem, bo jednak bez względu na to, ile kto konsumuje i jak bardzo go bawią jego rozrywki, jak wiele ma z tego przyjemności, w końcu nadchodzi choroba, samotność, starość, cierpienie wielorakie i fizyczne, i psychiczne. No i to jest też coś, co mnie interesuje w poezji. O tym chciałbym pisać i o tym chciałbym z ludźmi poetycko rozmawiać, właśnie o takich podstawowych doświadczeniach egzystencjalnych.
Jeden z twoich tomików nosi tytuł Przez ciemną dolinę. Z tego, co mówisz, wynika, że traktujesz jakby świat po części jako rodzaj takiej ciemnej doliny, w której nie ma światła i w której, aby odnaleźć to światło jakieś, trzeba dołączyć do pielgrzymujących. Tak? Tak powiem, to jest twoja recepta, pielgrzymka?
Tak, rzeczywiście dla mnie życie jest pielgrzymką.
Pielgrzymuje się po coś, dokądś.
Tak, jest to pielgrzymka do Boga po prostu, do Boga, który jest najwyższym dobrem, prawdą i pięknem. Dla mnie ważniejsze jest to, że jestem chrześcijaninem i katolikiem, niż to, że jestem poetą, czy raczej staram się pisać poezję. To rzeczywiście jest decydujące.
W jednym ze swoich wierszy wzywasz: poznaj samego siebie, to pierwsze zadanie.
Zdanie. Tam jest napisane zdanie, tak, właśnie.
To pierwsze zdanie.
I tak.
Oj, to ja to źle przepisałem. Ale zdanie zarazem jest zadaniem, powiedzmy sobie szczerze, bo poznaj samego siebie jest rodzajem apelu.
Tak, tak, z tym, że ja tam napisałem później w następnych wersach, uczeń zaś, już właśnie nie pamiętam, jak to sformułowałem, uczeń zbyt prędki czy nieuważny, nie pamiętam, jak to jest sformułowane ściśle. To wiele lat temu napisałem ten wiersz, chyba z 10 lat temu. I nie zapamiętał następnych, w tym sensie, że następnych zdań nie zapamiętał ten uczeń nieuważny. I chodzi mi tutaj o to, że właśnie przeciwnie niż sugerujesz, moim zdaniem nasza kultura i literatura, i w ogóle kultura współczesna jest zbyt taka introwertyczna, zbyt egocentryczna. W tym znaczeniu, że twórcy są za bardzo wpatrzeni w siebie. Przypomina mi się takie wyrażenie.
Twórcy.
Tak, tak, właśnie.
A ludzie?
No właśnie, tak, tak.
Czy ludzie od siebie nie uciekają? Czy ludzie nie chcą siebie poznawać?
Tak, to prawda, tak. Tak, właśnie ja to pisałem raczej do twórców, do artystów bardziej niż do ludzi w ogóle, chociaż właściwie też uważam, że powinna być pewna równowaga między introspekcją a poznawaniem tego, co jest na zewnątrz. I tak sobie myślę, bo oczywiście to wiemy, skąd pochodzi to zdanie, ale też myślałem o tym, że cywilizacja starogrecka była taka zrównoważona pod tym względem, że to nie była cywilizacja jakichś egocentryków czy narcyzów, że oni właśnie równomiernie poznawali i siebie, i rzeczywistość, że to było tak zbalansowane w tej cywilizacji bardzo pięknie.
Tak.
I właśnie o coś takiego też mi chodzi, żeby wyobrazić sobie świat bez siebie i wtedy nawet lepiej odnajdziemy własne miejsce w tym świecie, tak paradoksalnie. Jest to też droga pokory.
Tak. Niewątpliwie problemem człowieka współczesnego, tak przynajmniej uważam, jest zachwianie między kulturą a naturą, zachwianie między tym, co pierwotne, a tym, co jakby dane z góry właśnie przez wartości kulturowe.
Wielu twórców sobie zadaje pytanie o rolę sztuki w świecie współczesnym. Czy przypadkiem, to jest pytanie do ciebie, poezja obecnie nie jest li tylko jakąś taką sztuką dla sztuki, sztuką właściwie nieobecną jakby w szerszej świadomości społecznej. Czy w tym naszym stabilizowanym świecie język zaszyfrowany, a takim językiem jest poezja, ma w ogóle sens? Ludzie chcą prostych treści, prostych komunikatów. Piszesz w jednym z wierszy o eutanazji ducha. Czy dla takiego właśnie osobnika poddanego eutanazji ducha poezja ma jeszcze jakikolwiek sens? A może poezja jest jedyną drogą ocalenia przed tym światem takim no, szalonym, takim jakimś molochu popkultury?
No, myślę, że nie jedyną, ale jest jedną z dróg ocalenia. Co do tego jestem przekonany. Właśnie dlatego, że tworzywem poezji jest język, a więc coś bardzo ludzkiego, a jednocześnie tajemniczego, niezbadanego wciąż. My wciąż do końca nie wiemy, uczeni nawet nie wiedzą do końca, jak to się dzieje, że jednocześnie język jest i indywidualny, i interpersonalny, że my to mamy w mózgach osobno, a jednocześnie nas łączy i się rozumiemy. A przecież mowa jest tworzywem poezji, więc z pewnością jest to droga bardzo duchowa, bardzo ludzka. I właśnie no tutaj we współczesnym świecie zachodzi pewna dwoistość. Z jednej strony jest ta popkultura, o której mówisz, i rzeczywiście no, jest to też jakaś strywializowana poezja, jest tam obecna, prawda, w reklamie na przykład, czy w żartach nawet internetowych. A z drugiej strony poezja wysokoartystyczna nieraz celowo odcina się od mowy potocznej. Znam poetów, którzy wprost mówią, że nie chcą się mieszać z motłochem, <laughs> wręcz też taką mają postawę bardzo wyniosłą. Szukam takiej drogi pośredniej. Dla mnie szczególnie ważny jest rytm codziennej mowy w poezji. Staram się dużo słuchać, jak ludzie mówią. Czytam bardzo różne teksty, także użytkowe. Słucham bardzo różnych ludzi. Jest to dla mnie ważne jako Taki rezerwuar możliwości języka. I coś z tego zostaje w pamięci i z czasem można się zorientować, co jest szczególnie cenne. To niekoniecznie muszą być sformułowania bardzo niezwykłe czy bardzo, bardzo jakoś przekształcone semantycznie, bardzo sztuczne. Właściwie częściej wręcz przeciwnie. Ten żywioł potoczności jest dla mnie bardziej inspirujący. Łącznie z intonacją, ze sposobem mówienia, który słyszę. Więc myślę, że przed poezją jest przyszłość, mimo że ludzie ostatnio tak jakby coraz mniej czytają wiersze. Ale oczywiście to powinna być poezja wymagająca, pisana przez poetów, którzy wymagają od siebie, którzy pracują nad tekstem i starają się o piękno słowa, o jego prawdę w sensie tego, co wyraża, ale też w sensie tego, jak wyraża. To musi być słowo tak zakorzenione w języku, jak właśnie to jest, kiedy na przykład czytamy Pana Tadeusza i zapominamy o rymach często i o tym, że to jest trzynastozgłoskowiec. Zresztą tak dość często bywa z lekturą Mickiewicza i wielu, wielu naszych klasyków. Sądzę, że właśnie taka poezja ma przyszłość i że...
Czyli poezja taka ocalająca, <clears throat> chroniąca to, co najcenniejsze w języku.
Tak. Tak, tak, właśnie, właśnie, tak.
Ale czy tylko? Bo w ostatnim tomie, który przeczytałem, zatytułowanym Ścieżka dźwiękowa, to a propos tego, co mówisz o wsłuchiwaniu się w język potoczny, w język współczesny, napisałeś: a więc pamiętać chleb, nie pamiętać noża. W innym wierszu apelujesz wprost, biblijnie, nie zabijaj. Czy można to odczytywać jako twoje przesłanie właśnie poety, moralisty, poety o głębokich przekonaniach religijnych do świata współczesnego? Czy twoim zdaniem ocalenie świata leży w powrocie do podstawowych wartości moralnych, ocalenie świata i duszy człowieka?
Tak, oczywiście. Tak, tak.
To jest oczywiście bardzo ambitny program, ponieważ jak wszyscy wiemy, grzech jest bardziej pociągający niż moralność.
Piszesz piękną, zdyscyplinowaną poezję. To rzeczywiście jest poezja, która jest wsłuchana w język współczesny, w mowę potoczną, ale nie w tę jej brudną stronę. Ty rzeczywiście wyciągasz z tego języka to, co w nim ciągle najlepsze. Dlatego twoja poezja jest pod tym względem niezwykła. Nie boisz się słów, piszesz właśnie taką obszerną frazę. Ja ci to już kiedyś zadałem to pytanie na wieczorze autorskim, czy nie kusiło cię, żeby się zwrócić w stronę prozy? Bo ta twoja poezja jest taka troszkę jakby prozatorska. Czy nie miałeś takiej pokusy, żeby po kolejnym takim bardzo udanym w końcu tomiku poetyckim nie siąść i nie napisać jakiś fragment prozatorski? Nie miałeś nigdy takich ciągot? Jesteś w końcu, przypominam, z wykształcenia polonistą.
Może czasem miałem pomysły, ale właśnie nie były to pomysły ze sfery języka, tylko takie bardziej dotyczące jakiejś fabuły, czy jakiejś idei, którą może dobrze by było przedstawić w prozie. Wciąż nie mam pomysłu na własną konwencję jakby, czy własną mowę w prozie.
Czyli temat jest, jakby temat by się znalazł, tylko nie ma jakby jeszcze do przemyślanej formy prozatorskiej.
Tak. No właśnie, czuję, że przynajmniej jak na razie czułbym się sztucznie jako prozaik. Nie byłbym sobą i może już tak zostanie, może jest to pewna wada. <laughs> Czy...
Każdy oczywiście robi co chce. Wiersze piszesz znakomite i one po tobie zostaną, aczkolwiek miałbym ochotę przeczytać kawałek twojej prozy, ponieważ ten język poetycki masz niezwykły i takie mam przeczucie, nie wiem na ile słuszne, że twoja proza, gdyby taka powstała kiedyś, też byłaby niezwykła. Pod względem właśnie i językowym, i zawartości myślowej. No, ja ci, Piotrze, nie mogę niczego kazać przecież. Mogę tylko życzyć, żebyś kiedyś zebrał się na odwagę i taką prozę popełnił. Ja na pewno ją chętnie przeczytam. A w tej chwili dziękuję ci bardzo serdecznie za rozmowę i życzę kolejnych tomików, równie udanych jak poprzednie. No i tej prozy, którą bym chętnie, tak jak mówiłem, przeczytał.
Dziękuję, może muza prozy w szyfrunie.
Miejmy nadzieję.
<laughs> Dzięki.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.